Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Maciej Jagusiak. Jestem trenerem techniki biegania Post Method of Running i zapraszam Cię na serię siedmiu ćwiczeń, które pomogą Ci zwiększyć, zwiększyć prędkość na Twoich treningach dzięki lepszym wykorzystaniu siły drzemiącej w grawitacji, a de facto, jakbym powiedział, siły drzemiącej w Twoich biodrach, będzie to zdecydowanie łatwiej do zrozumienia. A zanim jednak klikniesz na kolejny odcinek, zanim obejrzysz pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte i siódme ćwiczenie, moja rada jest bardzo prosta. Najpierw przeczytaj wpis, który znajdziesz w opisie tego filmu. Przeczytaj, zainwestuj pięć, może cztery minuty. Będziesz miał też tam każde ćwiczenie opisane. Po co? Po to, abyś wiedział, po co to robisz. Dlaczego tak istotne jest zrozumienie tych ćwiczeń, które robimy. Dlaczego warto zacząć od ćwiczeń podstawowych i dopiero z czasem zacząć wdrażać w te coraz bardziej zaawansowane. I dochodząc do samego końca, najważniejszą rzeczą jest zrozumienie tego, że w trakcie biegania od pasa w górę powinniśmy być wyprostowani, a siła drzemiąca w opadaniu mierzy się od stopy do biodra, a nie od biodra do góry, jak większość, większość osób myśli. Więc zacznij od przeczytania wpisu, a potem wdróż w cały protokół ćwiczeń, który w tym wpisie jest dokładnie opisany. Każde ćwiczenie krok po kroku. Postaram się też zrobić tak, żeby pod każdym ćwiczeniem był dokładny opis każdej sekwencji. Jeżeli coś będzie niejasne, to będziesz mógł sobie opisać, przeczytać opis danego ćwiczenia. Działaj. Wierzę, że moje wyniki przy bardzo małym kilometrażu, w ostatni weekend pobiegłem szesnaście szesnaście na pięć kilometrów, mając czterdzieści jeden lat, trenując średnio czterdzieści kilometrów w tygodniu, więc uważam całkiem fajny wynik dla kogoś, kto nie ma przeszłości zawodowej, a biega tylko i wyłącznie od dziesięciu lat. Wszystkiego dobrego, dzięki, że obejrzałeś ten film. Przeczytaj teraz wpis i działaj. Ćwicz razem ze mną. Dzięki i do zobaczenia.